Siema, dzisiaj opowiem wam, jak dobrać do siebie rower. Zaczniemy od doboru roweru od rozmiaru ramy. Nie będę się rozwodził na dany temat yy, każdego rodzaju ramy i tak dalej, aluminiowa, karbonowa, bo to już tam zależy od własnych preferencji. I oczywiście kosztów, bo karbon jest drogi. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to teraz wam wyświetli się tabela. Nie będę każdego wymieniał po kolei, bo to się mija z celem. Tak wiem, mam ramę w rozmiarze X L, mając około metr siedemdziesiąt pięć, ale mi to nie przeszkadza. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć metr pięćdziesiąt i wsiądziecie na taki rower, to nawet do pedałów nie będziecie dosięgać. Ale jeżeli mogę wam gwarantować, że prawie zawsze, jeżeli macie minimum to metr siedemdziesiąt pięć, jeżeli macie nawet rozmiarze, e, ramę w rozmiarze X L, to na spokojnie możecie jeździć. Wcześniej, e, wcześniej mój stary rower, Gruz, byłem, miałem ramę w rozmiarze M i on był już trochę przymały, mimo że chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to jest właśnie preferowana, e, rozmiarówka ramy dla mnie. Jak się przerzuciłem, czułem ogromną zmianę, ale bardziej na plus niż na minus. E, moim zdaniem, jeżeli chodzi o rozmiar kół dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i pół i dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem zostałem, bo to jest wyjątek i rzadko się zdarza. To jest moim zdaniem takie bezpłciowy rozmiar koła, bo to ani to dobrze, ani to źle. E, I zaczniemy od tego, że koła w rozmiarze dwadzieścia sześć cali są bardziej zwrotne, co powoduje, że na przykład jeżeli mamy rower, e, downhillowy, o którym wkrótce też opowiem, e, sprawia to, że na wszystkich bandach i tak dalej będzie bardziej zwrotni. Niestety mniejszą prędkość będziemy mogli, e, uzyskać. dwadzieścia siedem i pół to jest taki kompromis, ponieważ i są w miarę zwrotne i można już większą prędkość na nich, e, e, kręcić. A dwadzieścia dziewięć to już są typowo takie, nie powiedziałbym zjazdówki, bo bardziej, jak są zjazdówki, to właśnie bardziej polega to na zwrotności niż na prędkości. Ale właśnie dwadzieścia dziewięć to rozmiar kół, który jest właśnie bardzo mało zwrotny, lecz jeżeli uznamy, mamy rower typu hardtail, o którym też opowiem, na czym polega hardtail, a rower w pełni amortyzowany, to jeżeli jeździmy po mieście, to jest naprawdę spoko rozwiązanie, jeżeli chcemy zająć się jakimś profesjonalną jazdą i tak dalej, gdzie jest dużo mm, zakrętów, jakichś ostrych, bo nie mówię o jakichś tam drobnych, e, to będzie wam dosyć ciężko, ale oczywiście to jest kwestia dopasowania ciśnienia pod dany teren i tak dalej. Opowiem wam jeszcze taką ciekawostkę odnośnie rozmiaru kół, że im większe koła, tym łatwiej na przykład jeżeli mamy rozmiar dwadzieścia dziewięć, tak, bo to są największe koła rowerowe. Jeżeli mamy rozmiar dwadzieścia dziewięć, to jest bardzo łatwo w nich, jeżeli mamy jakiś taki dużo piachu nawalone, jakbyśmy nawet chcieli przez plażę przejechać, to na kołach dwadzieścia sześć albo staniemy w miejscu, albo się zakopiemy, a w-, na dwudziestka dziewiątkach jesteśmy w stanie przejechać. Oczywiście nie jakoś szybko, ale jesteśmy w stanie przejechać.
Jeszcze dopowiem coś takiego, że jeżeli chodzi o rozmiar kół, to nie patrzymy tak na, jak na ramę, ponieważ to rozmiar kół już nie jest uwarunkowany wzrostem, to już możemy dopasować pod siebie, na czym nam bardziej zależy. W swoim rowerze mam właśnie dwadzieścia siedem i pół i jestem zadowolony z takiej zmiany, bo wcześniej jeździłem na dwudziestkach szóstkach i one wydawały mi się za małe, lecz były bardziej zwrotniejsze, to też da się odczuć. Powiem Wam teraz o y, takich jakby ist- bardziej istotnych typach rowerów, bo nie będę opowiadał się o szosówkach, ani o mm, rowerach miejskich na przykład, bo sam jeżdżę na rowerze M T B i to się mija z celem, bo nawet z tymi rowerami nie miałem styczności i po prostu chcę Wam przekazać to, co wiem na dany temat, bo to, co wyczytam w, na internecie, to nie jest to samo, co własne doświadczenia. Więc zaczniemy od co to jest, co to jest hardtail. Hardtail to jest rower amortyzowany i wyłącznie tylko z przodu. To jest jakikolwiek rower górski, który ma tylko amortyzację z przodu. To nieważne. Hardtail to nie, to nie na tym polega, że on się nazywa wtedy, jak rower jest jakiś fajny, drogi, ma e, porządne hamulce hydrauliczne i tak dalej. Nie. Jeżeli ma amortyzator z przodu, to jest hardtail. Czyli inaczej z polskiego, jakby taki przetłumaczyć, jak to inaczej mówią specjaliści od rowerów, że tak powiem, to jest sztywniak po prostu. Rower w pełni amortyzowany dzieli się jakby na dwie grupy. Jest to rower do downhillu, o którym Wam opowiem, czym się różni od roweru enduro właśnie. Jest to rower w pełni amortyzowany, czyli polega na tym, że ma amortyzator z przodu i z tyłu, co sprawia, że wszystkie nierówności i tak dalej, jeżeli rower jest dobrej jakości, z dobrych, ma dobre osprzętowanie, to żadne wyboje, nierówności, że tak powiem, nie są nam straszne. To teraz przechodzimy do studia. E, rowery, dobra, zobacz więcej. Mamy tak, rowery. Górskie, szosowe, elektryczne, Future Pro e, i które to były? Nie, w górskich to musi być tak. I tu jest Skal, Genius, Random, y, tutaj. To są skale, czyli to są rowery typowo hardtailowe. Mm, na przykład wejdziemy sobie jakiś taki rowerek, jakiś fajny, uznajmy ten. No i tutaj widzimy, że jak wcześniej wspomniałem, y, to jest rower typu hardtail. I ten rower polega na tym właśnie, jak mówiłem, że nie ma amortyzacji z tyłu, ma i wyłącznie z przodu. I to nieważne, czy mamy hydrauliczne hamulce, czy mamy większą, mniejszą kasetę, jakikolwiek, nawet najtańszy badziew, w cudzysłowie z rynku, yy, to jest właśnie hardtail.
Dobra. Jeżeli chodzi o... Jeszcze jedno zapomniałem, jeżeli chodzi o hardtaile, tylko nie wiem, czy ja tutaj znajdę, nie wiem, możliwe, że nie, będę musiał wejść na inną stronę, na przykład weźmiemy sobie Dart, e, Dartmoor Dirt. To jest inny typ hardtaila, na przykład. E, I on jest stworzony do takiego typowego latania po hopkach, jak na przykład mamy w Warszawie park, e, Bike Park e, Kazura. E, I tam są ogromne sk- e, hopki pousypywane. To właśnie do tego służy rower dirtowy. I czym on się różni od y, zwykłego roweru górskiego, takiego na przykład jak ja mam? No i tak. Jeżeli mamy, mamy, zrobimy sobie takie porównanie. Odpalimy sobie z powrotem. Mamy tutaj y, rower y, typu hardtail. Oczywiście tutaj też jest hardtail. Y, I tak, rower górski charakteryzuje się właśnie tym, że y, ma przerzutki. To jest jedna z takich rzucających się rzeczy, że ma przerzutki. Rower e, dirtowy nie ma przerzutek, jest, e, ma jeden napęd. Tak, tak w skrócie można powiedzieć, że rower dirtowy jest jak B M X, tylko że w wersji M T B. Tylko jedyna różnica jest tak, że zazwyczaj właśnie w B M X-ach nie ma się hamulca, a w dirtówce mamy tylko i wyłącznie tylny hamulec. Nie mamy przedniego, ponieważ nie używa się go. Nie wiem czemu w sumie, ale po prostu... Albo w sumie nawet wiem czemu, bo w dirtówkach polega na tym, że była jak, jak najlżejsza i właśnie dzięki temu, że ucinają ten przedni hamulec, jest o wiele lżejszy. I tu mamy na przykład przykład roweru z Dartmoora. Yy, I właśnie on jest stworzony do latania i on musi mieć dobry amortyzator yy, z przodu, który nie ma jakiegoś dużego skoku. Podejrzewam, że to jest skok osiemdziesiąt milimetrów około do stu. To jest mały skok, ale ten amortyzator akurat to jest z RockShoxa, bardzo dobra firma. Yy, mm, wystarcza nam. To nie jest rower typowo, że pojedziemy sobie w góry, będziemy sobie latać po... Znaczy jak ktoś się uprze, to może, to nie jest zabronione, możesz nawet sobie na składaku polatać, nie wiem, hopki, to jak tam wolisz. Ale akurat ten rower jest stworzony do latania. Dobra, teraz sobie przejdziemy na rowery amortyzowane. Tylko nie pamiętam jakie, bo właśnie tutaj jest takie nazewnictwo. O, tu mamy na przykład ro-, rodzinę, że tak powiem, aspektów, na którą możemy sobie wejść, żeby tak sobie spojrzeć. No i tutaj mamy już lepsze wersje. No ja mam taką, można powiedzieć, bieda edition, ponieważ mój amortyzator nie jest najlepszej jakości, lecz jest to niebo a ziemia w porównaniu do mojego starego roweru.
Więc tak wyglądają Scotty. To jest cała rodzina Scottów. Mój jest taką wersją jakby podstawową. No i dobra, i przechodzimy, yy, przechodzimy do rowerów. To są rowery yy, enduro. One charakteryzują się tym, że właśnie mają amortyzację mm, z przodu i z tyłu. Lecz yy, zaraz wam pokażę, na czym polega różnica pomiędzy downhillowym a enduro. Pierwsza znacząca różnica jest taka, że rower enduro jest zawsze yy, lżejszy od roweru downhillowego, ponieważ enduro jest stworzony do podjazdów, też można zjeżdżać nim po górach. Nie ma tutaj ogranicz-, ogranicznika, też można urban M T B uprawiać, nie ma problemu. Nawet na sztywniakach, na dirtówce też. To tam to już zależy, jakie mamy osprzętowanie, na co nam pozwala. Jeżeli mamy jakieś gówno, to wiadomo, skoczymy ze schodów, się rozpadnie, jeszcze się głupi ryj rozwalimy, nie? Yy, I tak, rower enduro, weźmiemy sobie jakiś taki, no nie w pizdu drogi, jakiś ten, bo podejrzewam, że nie każdego stać na taki rower, ale uznajmy, że weźmiemy taki. No i tak cena jest dosyć duża, bo trzynaście tysięcy za nówkę. Ale jak widzimy, mamy tutaj amortyzator z tyłu. Eee, wszystko i tak dalej. Z przodu jest jedna przerzutka, bo tak w wyższej półki rowerach się stosuje, że więcej właśnie z kat-, z, y, kaset jest z tyłu. Jeżeli się nie mylę, zaraz to sprawdzimy, to właśnie w endurówce jest kasety z tyłu, mają więcej, po prostu z tyłu mamy więcej przełożeń, ponieważ właśnie enduro nam pozwala na, mm, jakby takie enduro to jest jakby rower, którego możemy używać na co dzień, możemy jechać w długą trasę i nam nic nie będzie. Jeżeli uznamy, pojedziemy na przykład, jak my jechaliśmy na przykład do Spały i zapraszam na odcinek z vlog, vlog, vlog numer dwa, byliśmy w Spale. Na dłuższe dystanse downhillówka nie da rady, ponieważ ma taką amortyzację, że cała siła w pedałowanie idzie w amortyzację i będziemy się tak męczyć, że nawet to dziewięć dziesięć kilometrów, yy, będzie sprawiał po, po prostym terenie będzie sprawiał nam problem, ponieważ będziemy się męczyć, bo też rowery downhillowe są też dosyć ciężkie. Yy, I tak, i to jest endurówka. Teraz yy, spojrzymy sobie na yy, chwilkę, spojrzymy sobie, zaraz wam odpalę. Odpalę wam z drugiej strony, żebyście mieli porównanie, jak wygląda rower downhillowy. Dobra, wchodzimy w rowery i mamy tak, rowery górskie, szosowe i tak dalej. Jak mówiłem wcześniej o szosowych i tak dalej, nie będę się wypowiadał. Tutaj mamy już typowo M, y, właśnie downhillowe. O, tu akurat mamy przykład dirtówki. Nie zapomniałem, że właśnie tutaj jest jeden przykład dirtówki, akurat od Scotta. Ten akurat nie wiem czemu, ale ma hamulec z przodu.
Ale z, o, nie ma problemu z jego zdjęciem. Jak widziałem na różnych filmikach i tak dalej, to ludzie albo go wymontowują, albo go nie mają, bo po prostu walczą o kilogramy. Żeby było ich jak najmniej, żeby jak najłatwiej było można manewrować tym rowerem w powietrzu. Więc tak, to jest przykład dirtówki od Scotta i weźmiemy sobie rower downhillowy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to na pewno cena. Ale to tu nie jest ważne. Ważne jest to, że posiada o wiele większe, e, o, ma o wiele większą amortyzację, bo jak widzicie, ten amortyzator z przodu jest ogromny. E, tutaj mamy. Zobaczcie sobie, ten akurat ma sto dziesięć milimetrów, e, tak? To jest ten? Nie, ten ma sto dwadzieścia, ten z przodu ma sto dwadzieścia, ten z tyłu ma sto dziesięć milimetrów skoku. Mm, już nie będziemy się zanurzać, jakie to są, czy to hydrauliczne, czy, czy powietrzne. I tutaj mamy na przykład, tu akurat jest sprężynowa, tak? Mamy ogromną sprężynę z tyłu, co powoduje, że naprawdę będziemy się męczyć podczas pedałowania na prostej, bo to jest rower typowo zjazdowy. Ale jak mamy przykłady na przykład kanałów typu, nie wiem, Siema tu Michu lub e, Petardę, oni jeżdżą sobie takimi fullami, ale nie, Siema tu Michu akurat nie ma downhillówki, on akurat ma endurówkę. E, więc możecie wbić do nich na kanał, zobaczyć sobie, jak to wygląda. E, a Petarda właśnie jeździ na downhillówce po mieście. No i tak, i miałem rację, że właśnie w, e, jest taka różnica, że właśnie w endurówce, bo, e, bo służy do podjazdów, też do zjazdów po górach, mamy więcej przełożeń, bo tutaj jest ile? Aż dwanaście biegów z tyłu, a w downhillówce mamy e, prawdopodobnie osiem. Już patrzę, czy jest napisane tutaj. E, przynajmniej nie widzę, ale ob-, e, obstałem, że koło ośmiu, o ile nie siedmiu. No i mamy chyba, jeżeli się nie mylę, nie, też mamy jedno przełożenie z przodu. Jest to wie-, trochę większa zębatka, żeby przełożenia były lepsze. Mamy też napinacz, czego tutaj w tym rowerze nie ma akurat, który jest też istotny, żeby łańcuch nie latał. E, jeżeli chodzi o tą część, co tutaj teraz widzicie, pokazuję myszką, e, ona służy do tego, żeby podczas skoków i tak dalej, e, nie obkręciła nam się kierownica o sto osiemdziesiąt, bo tutaj, oczywiście jak tutaj obkręcimy o sto osiemdziesiąt, kable nam się zaplączą, ale jest to możliwe, nawet żeby zrobić bar spina na takim rowerze. Tutaj akurat nie ma możliwości, ponieważ downhill jest typowo zjazdowy, jak wcześniej wspomniałem, i tu nie może być czegoś takiego, że, e, gościu źle ułoży kierownicę bokiem, uznajmy, i, i mu się kierownica obkręci pod wpływem, e, siły, z którą upadł na to koło, i mu się ta kierownica obkręci i się przewróci. Tutaj czegoś takiego nie ma, tutaj będzie trzeba tylko balans zachować, ponieważ te takie podpórki, można powiedzieć, takie, op-, takie coś, yy, nie pozwala nam na obrócenie kierownicy yy, o sto osiemdziesiąt. Też pomaga, jeżeli taka ciekawostka, jeżeli chcemy się nauczyć whipa na przykład. Takiej sztu-, sztuczki możecie sobie wpisać na YouTubie. To na downhillówce o tyle, że właśnie jest, mimo że jest cięższa, to dzięki temu amorty-, takiemu amortyzatorowi jest łatwiej, ponieważ mamy ten opór. Czyli możemy dobić do ramy i odwinąć. Więc jest o tyle łatwo. To byłoby na tyle z tego odcinka. Wbijajcie na kanał, zostawcie suba, dzwoneczek, lajka. Jak odpalimy Patronite'a, to wiecie. Ps. Jak coś, to ja chętnie będę ze Scottem współpracował, więc możecie się odezwać. Tam na maila wysłać. Ja chętnie przyjmę taki rowerek. Proszę.